Dzień dobry Państwu. Ja przede wszystkim dziękuję bardzo, że przyjęliście Państwo zaproszenie, by spotkać się. Chciałbym bardzo serdecznie i z głębi serca przeprosić za to spóźnienie. Myślałem, że będziemy troszeczkę trochę szybciej, ale też walczymy o dodatkowe środki finansowe dla województwa lubelskiego w ramach programów europejskich. Stąd jest to nasze spóźnienie, za to raz jeszcze serdecznie przepraszam. Myślałem, że dyrektor Edmund Bożeński, który był wcześniej, rozpocznie to spotkanie z Państwem, ale on jakiś taki jako skromny człowiek chodził dookoła budynku i bał się tutaj przyjść. A nie ukrywam, że myślałem, że Państwo już zdążycie jemu zadać te najtrudniejsze pytania. I tak też się proszę, żebyśmy się tak umówili, że wszystkie najtrudniejsze pytania w pierwszej kolejności do dyrektora Bożeńskiego, w drugiej kolejności do pana wójta, a dla mnie te e, takie lejciki. Proszę Państwa, rzeczywiście jeździmy po miejscowościach województwa lubelskiego, bowiem chcemy bardziej poznać problematykę mniejszych środowisk, zwłaszcza środowisk wiejskich poszczególnych gmin. Staliśmy się, mówię, jako Platforma Obywatelska dość dużą partią i wychodzimy z takiego założenia, że województwo lubelskie, dla, dla mnie jest to szczególnie ważne, żeby się mogło właściwie rozwijać, musi się rozwijać w sposób równo, zrównoważony, czyli muszą się rozwijać miasta, ale muszą się rozwijać również poszczególne wioski. Kilka informacji, które zechcę Państwu dobrych przekazać. Pierwsza rzecz, chcemy podejmować i podejmujemy inwestycje, które będą miały w moim przekonaniu bardzo duży wpływ na długofalowy rozwój naszego województwa. Pierwszą taką inwestycją jest lotnisko w Świdniku. Ogłosiliśmy cztery na pięć przetargów i wszystko wskazuje na to, że w dwa tysiące dwunastym roku będziemy mogli z tego lotniska latać. Dlaczego dla nas to jest lotnisko tak, wa- tak ważne? Być może my sami nie będziemy tam latać, ale dzisiaj ci, którzy mają pieniądze, nie mają czasu. Jeśli my dzisiaj mówimy ludziom, że muszą, czy przedsiębiorcom w Brukseli, żeby przyjechali tutaj, zainwestowali. Jeśli mówimy, że wylądujesz w Warszawie, a później będziesz jeszcze jechał cztery czy pięć godzin na przykład do Siedliszcza, no to oni od razu dziękują za tą współpracę. Dzisiaj bogaci ludzie nie mają czasu. Ci, którzy mają pieniądze, nie mają czasu. Stąd my chcemy stworzyć takie warunki, by chcieli tutaj również yy, przyjeżdżać. To w moim przekonaniu to jest okno na świat dla województwa lubelskiego. Pomijam już to, że tam również znajdą się, mogą znaleźć się miejsca pracy dla mieszkańców naszego regionu. Druga rzecz.
My dzisiaj w województwie lubelskim najwięcej jesteśmy stolicą, jeśli chodzi o produkcję owoców miękkich. Najwięcej tego produkujemy. I dobrze by było, żeby tutaj funkcjonowało na zasadzie cargo, by można było te produkty wywieźć do Europy. Bo <clears throat> spora grupa, mamy najwięcej znowu na terenie województwa lubelskiego gospodarstw agroturystycznych i gospodarstw ekologicznych. Spora grupa ludzi chce dzisiaj nawet więcej zapłacić, ale chce również zjeść zdrowe produkty. To jest jeden element. Drugi element, toczy się w tej chwili postępowanie przetargowe i będziemy budować obwodnicę północną Lublina. Ci, którzy z Państwa jeżdżą do Warszawy, to jak wjedziemy w Świdniku, za Świdnikiem skręcimy w prawo i wyjedziemy aż za Kurowem. Wiecie, że najtrudniej się przejechać Lublin i najtrudniej przejechać odcinek z Lublina do Kurowa. E, gigantyczna inwestycja o długości prawie siedemdziesięciu kilometrów i o wartości dwóch i pół miliarda złotych. To również będzie sprzyjało temu, że ten odcinek między Warszawą a, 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 a Lublinem, Siedliszczem i Chełmem troszeczkę się skróci. Trzecia rzecz, dobrze wykorzystujemy fundusze europejskie. To ja uważam, że jeśli dobrze wykorzystamy fundusze europejskie, województwo lubelskie ma szansę, żeby rozwijać się. Tylko w tym roku wręczyliśmy umowy na ponad siedemset milionów złotych. W ciągu najbliższych tygodni podpiszę umowy na kilkaset milionów złotych. I w tym roku chcemy zakończyć inwestycję o wysokości miliarda dwustu milionów złotych. To są wszystko fundusze europejskie. Program Rozwoju Obszarów Wiejskich, którego dyrektorem jest pan Edmund Bożeński. Najwięcej w ramach tego programu podpisaliśmy umów. Dobrze układa się współpraca z przedsiębiorcami. Drugie miejsce w Polsce. Chcę pochwalić pana wójta, ponieważ wasza gmina bardzo dobrze wygląda na tle innych gmin, dobrze sięga po fundusze europejskie i nie ukrywamy tego, że bez tych funduszy wiele inwestycji nie mogłoby mieć, mieć miejsca. To są najważniejsze rzeczy. To, co udało się jeszcze w tym roku zrobić, jak Państwo wiecie, uruchomiliśmy pierwszy, czwarty w Europie i pierwszy w Polsce sąd elektroniczny. Dlaczego on jest ważny, że on jest pierwszy? Bo ten, on jest pierwszy, ale on będzie ostatni. Więcej sądu elektronicznego nie będzie. To znowu są nowe miejsca pracy, zwłaszcza dla absolwentów, tych, którzy kończą prawo, czy na U M C S-ie, czy na, czy na, czy na K U L-u. Bar i pierwsza znowu, to jest ważna inwestycja, ponieważ ta inwestycja, gdyby jej centralna siedziba mieści się w Lublinie. I druga, Po dwudziestu latach, bo do tej pory była sytuacja tego typu, że inwestycje przenosiły się z Lublina do Warszawy. W tej chwili, gdyby jest pierwsze, pierwsze są kukułki, czyli ten sąd elektroniczny i druga, że P G E Dystrybucja również przynosi swoją siedzibę do Lublina. To znowu nowe miejsca pracy, ale to znowu część podatków, które może pozostać w Lublinie. I to są takie gdyby najważniejsze decyzje. Za bodajże miesiąc czasu kończymy budowę Centrum Dystrybucji Pocztowej. Jedyna tego typu inwestycja, która w ogóle która jest prowadzona przez Pocztę Polską w Polsce i, i ona jest akurat robiona w Lublinie. Pomogła nam dużo w tym pani Patrycja Wolińska, która pochodzi z Chełma i, i, i tam się ważyło, czy ta inwestycja będzie, czy nie będzie. Na szczęście ona zaczęła się dwa lata temu niespełna i już jak gdyby widzimy efekty końcowe. Widzimy tutaj dużą, widzę, że tutaj również są wśród Państwa ci, którzy prowadzą gospodarstwa rolne. Wiemy, proszę Państwa, nie jesteśmy zadowoleni z tych cen, które są dzisiaj. Wiemy, chcielibyśmy, żeby na przykład były ceny z dwa tysiące siódmego roku, gdzie były trochę wyższe. Wiemy o tym, że dzisiaj na przykład kwintal żyta kosztuje trzydzieści dwa czy trzydzieści pięć złotych, a jednocześnie wiemy o tym, że obiad w dobrej restauracji kosztuje siedemdziesiąt złotych. Czyli trzeba wziąć dwa worki, dwa, nie dwa worki, tylko dwa metry, pospolicie mówiąc, żyta, żeby sprzedać i zjeść obiad. To jest, to jest swego rodzaju niesprawiedliwość, ale będziemy również o tym później mówili, bo wiemy z drugiej strony, jak drogie są dzisiaj ceny nawozów, jak drogie są dzisiaj maszyny rolnicze, jak drogi jest sprzęt, który, rolniczy, który chcemy kupić. Proszę Państwa, ja tyle tytułem wstępu, jeszcze taka ostatnia wiadomość dobra, o tych złych to, to, to mniej warto mówić. Bogdanka bardzo udanie zadebiutowała na giełdzie. O tyle jest to ważne, ponieważ w wielu krajach europejskich uznano ten debiut Bogdanki na giełdzie jako początek końca kryzysu gospodarczego w Europie i na świecie. I o, w Polsce być może mniej mówiliśmy o tym udanym debiucie niż w innych państwach europejskich. Dlaczego udany debiut? Sprzedali akcje za około sześćset milionów złotych, wezmą jeszcze kredyt za pięćset milionów, wybudują drugi szyld w Stefanowie, około dwóch tysięcy nowych miejsc pracy. Zwróćcie Państwo uwagę, że ja w każdej swojej wypowiedzi cały czas zwracam uwagę na miejsca pracy, bo to dzisiaj jest dla nas rzeczą najważniejszą. I ostatnia rzecz, udało nam się, może nie do końca, ale po części zmienić algorytm dla służby zdrowia. W dwa tysiące siódmym roku niestety PiS wprowadził taki algorytm, że biedne województwa otrzymywały mniej pieniędzy niż bogate. Czyli jeśli jesteś biedny, to jeszcze dostaniesz mniej. Jak jesteś bogaty, dostałeś więcej. To jest niesprawiedliwość społeczna. My po części ten algorytm zmieniliśmy, ale jeszcze nie do końca. My na skutek tego niekorzystnego algorytmu straciliśmy około dwieście milionów jako województwo w ciągu roku. I teraz do Was, młodzi przyjaciele.
W Polsce pod, Pola, Polska ma po dwutysięcznym roku największą liczbę studentów w Europie. W stosunku do osiemdziesiątego dziewiątego roku liczba studiującej młodzieży wzrosła o pięćset procent. O ile w dziewięćdziesiątym piątym roku na przykład Niemcy, Niemcy miały dwa razy studentów więcej niżeli Polska, to teraz nie tylko dopędziliśmy Niemców, ale w Polsce w tej chwili studiuje dwa razy więcej studentów niżeli w Niemczech. Oczywiście w przeliczeniu na dziesięć tysięcy mieszkańców. I to jest trend, miejmy nadzieję, że się nie zatrzyma. Podobnie wygląda, jeśli porównywalibyśmy się z Francją. Wiek, młodzież w wieku do dwudziestego drugiego roku życia, najwięcej młodzieży w Polsce ze średnim wykształceniem z maturą. Ja uważam osobiście, może dlatego, że z zawodu jestem nauczycielem, że to jest największe osiągnięcie Polski. Dzisiaj gospodarka będzie oparta na, na wiedzy i na innowacji. Dzisiaj ci, którzy będą znali języki, będą znali obsługę komputera, to jest tak gdyby już dzisiaj tak jak, jak nauka pisania, odnajdą się we wspólnej Europie. Rzeczywiście dużo ludzi z Polski wyjeżdża, ale w roku ubiegłym mieliśmy po raz pierwszy taką tendencję, taki trend, że więcej przyjechało, niżeli wyjechało. Miejmy nadzieję, że tak